Dobry wieczór.
Szczęść Boże.
Mówi Halina Zamel z Gardei.
Witamy panią.
Czy ja już mogę mówić, proszę księdza?
Jest pani na antenie, proszę bardzo.
<clears throat> Ja pozwalam sobie wrócić jeszcze do sprawy pana Jacka Kuronia. To znaczy konkretnie sądu czy wyroku, który zapadł w sądzie na pana Giertycha. Otóż Stefan Żeromski w swoim raporcie pod tytułem Na plebanii w Wyszkowie pisał między innymi o panu Marchlewskim prawie tak dosłownie: kto na ziemię ojczystą, nawet i grzeszną, sprowadził, prawda, wroga, ten się tej ziemi wyzuł i dlatego nie ma miejsca nawet tyle, żeby stopy mógł postawić. Ja pozwolę sobie podobnie zacząć mowę o panu Kuroniu, bo kto polskiemu dziecku zarzucił na szyję krasny gałstuk, czyli chustę czerwoną, symbol sowieckich pionierów, ten dla przypodobania się okupantowi zdradził polskiego ducha, polskiego skautingu, którego przecież zawołaniem było Bóg, honor i ojczyzna, czuwaj. Sowiecki pionier wołał gatow, всегда gatow. Do czego gatow? Do służenia Stalinowi. I takiego człowieka nie wolno było powoływać do rządu, bo cóż takiego wielkiego on zrobił? Ta jego czynność niejako zhańbienia polskiego skautingu przekreśliła właściwie wszelkie jego ewentualne zasługi. Cóż zrobił pan minister Kuroń? Rozdawał zupki, czyli świadomie akceptował gwałtowne ubożenie Polaków z powodu rozkradania majątku narodowego i wynikającego z tego bezrobocia. Przecież on tego był świadkiem i na pewno jako człowiek inteligentny był świadom. Dalej, z przykrością wielką wysłuchałam jego mowy we Lwowie, jak to on gratulował Ukraińcom i mówił, że wreszcie sprawiedliwość się stała dziejowa, że ten Lwów wrócił do macierzy, czyli do Ukraińców.
Polski, piękny, królewski gród dla pana Kuronia był grodem ukraińskim i dobrze, że wreszcie go odzyskali, oczywiście przy pomocy bagnetów Armii Czerwonej i wodza ludzkości towarzysza Stalina. Niezrozumiały i przykry dla mnie był widok w polskiej telewizorni tych wart harcerskich oraz niestety pani Ania w Warszawie nie ma racji mówiąc, że to nie był pogrzeb, że to był pogrzeb bez udziału duchownych. Nieprawda. Widziałam osobiście duchownych katolickich przy trumnie człowieka służącego ideologii, która właśnie zabijała katolicyzm. Dla mnie po prostu ta polska miękkość tam, gdzie potrzeba silnej pięści, jest co najmniej dziwna. Bo w dzisiejszym świecie jest to wyrazem słabości, a nawet i głupoty. I uważam, że tego rodzaju zachowania, tego rodzaju łatwość wybaczania i zapominania inspiruje świat, a zwłaszcza Europę, do tego, by po prostu pluć na tą Polskę. Ostatnio nawet jakaś Hiszpanka pozwoliła sobie, prawda, paluszkiem pod adresem Polaków grozić. To by było tyle.